Moi drodzy, sytuacja jest nietypowa. Wielokrotnie w listach prosicie nas o to, żeby ktoś z nami przeprowadził wywiad, więc spełniamy tą prośbę. Przyszła do nas Kasia, która jest e, wspaniałą dziennikarką i będzie nas przepytywać.
I nawet trochę się już chyba zaczynamy bać.
A to w ogóle to jest tak, że na zamówienie naszego reżysera, ponieważ my same ze sobą nie potrafimy przeprowadzić wywiadu, więc...
Nie, nie potrafimy same ze sobą rozmawiać.
Tak, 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 w ogóle, tak poza tym. Więc e, została wynajęta do tego pewna osoba.
Tak, to jestem ja właśnie. Przyszłam tutaj, żeby obnażyć dziewczęta, ponieważ one tu się bardzo dobrze bawią. Nie wiem, czy nie za dobrze. Więc przyszłam tutaj, żeby trochę je pomęczyć, ponieważ na pewno wiele y, z Państwa, wielu z Państwa chciałoby wiedzieć jakieś może tajemnicze <laughs> szczegóły.
Szczegóły? A co, chciałbyś się z nami zabawić?
Z wa- Przede wszystkim chciałabym wiedzieć,
Słuchaj?
Ale my się nie damy.
kobietki, czy wy się tak naprawdę lubicie?
Ależ, o wow, <laughs> o wow, ależ
Ale rzeczywiście.
My się bardzo
oczywiście.
My się kochamy.
lubimy, my się bardzo kochamy.
Publicznie się kochamy.
Ko- kobiety się kochają.
Publicznie.
My się bardzo lubimy.
Znaczy publicznie nawet ja się z nią kocham, a ona y, też.
Z nami się kocha również też, z
Rozumiem.
Bo słyszałyśmy ostatnio, że to
Wygląda.
powrotem.
para. W ogóle. Tak chodzi po mieście, taka plota.
Czyli nie ma, nie ma mowy w ogóle o damskiej zazdrości, jeżeli chodzi o was, tak?
Nie no wiesz, no zdarzają nam się wspólni
Nie my jako stuprocentowe kobiety?
Jak się nam któraś...
mężczyźni. <laughs>
Wiesz o co chodzi? Nas jest, nas jest w sumie pięć. Jak się nam któraś yy, znudzi, to wtedy przez jakiś czas jej nie ma. Potem jest wymiana. Wiesz, to tak
Kręci się.
Tak,
kręci się.
Ale, ale to jest niezdrowa atmosfera w
tak.
Dlaczego?
takim razie.
Dlaczego?
Skoro się lubicie, później któraś się znudzi.
A to jest wszystko na partnerskich układach.
Rozumiem.
Słuchaj,
A
No to się bawią z
wiesz,
skoro wy się tak bardzo kochacie, to na pewno tu się unoszą jakieś potworne fluidy i chemia.
mężczyznami.
To
Miłosne?
chemia.
ja chciałam państwu powiedzieć, że tutaj dookoła jest wielu mężczyzn. Ja nie wiem, jak oni to wytrzymują.
Oj, nie wytrzymują, powiem
No
Słuchaj, tu jest
ci.
właśnie.
Nie wytrzymują.
tak, po dwóch na jedną, więc nie jest tak źle. Wiesz.
Pewnie tak, że...
<laughs> Więcej.
Nie wytrzymują, musimy powtarzać różne y, rzeczy z nimi, ponieważ oni muszą się nauczyć, rozumiesz?
Aha.
Mamy próbę na przykład z kamerzystami, którzy muszą nauczyć się prowadzić prosto kamery, żeby program
Rozumiem.
Zda- zdarzają się
mógł y, w ogóle zaistnieć.
Czyli y, ćwiczenia relaksacyjne przed y, wejściem na antenę
zawirowania.
Tak,
y, są
Tak.
absolutnie.
Tak, masaż rozluźniający na przykład.
wskazane jak najbardziej. Mhm.
Zdarza się ba- bardzo często.
No właśnie, czasami was odwiedza pan Rynio, którego jestem wielbicielką ogromną.
Też go lubisz?
O Jezu, jego ubóstwiam.
Wiedziałam, że go pokochasz. Słuchaj.
Przepraszam, że zmienię na chwilę temat i zejdę z was na pana Rynia, ale właśnie widziałam, że on jest strasznie zestresowany i się chciałam zapytać, czy jakoś tak go...
Możemy, dobra, możemy zejść na Rynia.
<clears throat>
Ja go ostatnio po rękach całowałam.
Tak, on się bardzo ostatnio wyluzował.
A widziałaś może ostatnio, jak banany jadłyśmy?
No nie, nie widziałam.
No słuchaj, taka
No
Z
frajda, fa
właśnie, tak.
panem Ryniem bana- banany.
fa facet się z nami tak bawił, po prostu, wiesz, miał
Tak.
Tak.
taką radochę. Co prawda ja wygrałam, ale wiesz.
Nie, my go kochamy, my go kochamy,
<laughs>
Wy go
on jest
Tak.
kochacie.
zestresowany ogólnie, ale my go kochamy.
To jeżeli chodzi o tą miłość, chciałam się was zapytać w takim razie, czy żony Was również kochają.
Ale jakimi my jesteśmy dobrymi rozmówcami.
Żony mężczyzn, wszystkich mężczyzn.
Czyje żony? O jakich ty żonach mówisz w ogóle?
Mówię o żonach, które was mijają codziennie na ulicy.
Ale...
Słuchaj, ja jak nie dostanę trzy razy y, w ciągu jednego dnia w twarz, to źle się czuję. <laughs> Powiem ci tak.
Rozumiem, rozumiem.
Więc e, słuchaj, e, mnie się wydaje, że to nawet nie jest tak. Niektóre nas kochają, bo to nieraz się...
Żony nieważne, a narzeczone jakie ważne.
Słuchaj, trzeba się zaprzyjaźniać. Trzeba się zaprzyjaźniać z kobietą,
Tak?
Oswoić.
Oj tak.
która jest dla ciebie konkurencją.
Więc jak cię...
Małgosia się potrafi zaprzyjaźnić bardzo.
Ja wiem, wiem, wiem.
Bardzo się potrafi zaprzyjaźnić.
Znieczulić. Jak już wiesz, jak już takie znieczulenie, oswojenie zadziała, to wtedy, to wtedy wiesz, już jest jakby,
Znieczulić.
Słuchaj, ale to jest po prostu...
prawda, wolna droga.
To jest coś niesamowitego, jak można się zaprzyjaźnić z kobietą, z czyjąś kobietą, tak.
Z czyjąś kobietą. Tak?
Myślę...
I wtedy ten pan, ten pan zostaje wyeliminowany.
Rozumiesz?
Słuchaj, nam się zdarzali wspólnie.
Przyjaciółki idą.
Tak bardzo
Przepraszam cię
O, to jest bardzo...
przyjemnie.
bardzo.
Nic o tym nie wiesz. O, przepraszam, nie wiedziałam, że nie wiesz o mnie.
Wydało się, wydało, wydało się.
Ja wiedziałam o niej, natomiast, no, przepraszam, nie wiedziałam, że nie wiesz. Myślałam, że ci powiedział.
Czuję się zakłopotana.
Prosimy o następny zestaw pytań.
Tak, to zaczyna być gorąco.
Następne, słuchajcie, nie wiem, mi też się zaczęło robić gorąco, ale nic innego mi do głowy nie przychodzi, ponieważ atmosfera jest tak przytulna i przytulaszcza, że właściwie tylko jedno się nasuwa.
A słuchaj, no bo tu, tu się wszyscy kochają.
Żeby co?
Tu słuchaj, seks.
Że co?
Nie, no tylko jeden temat, no.
I chodzi, chodzi o seks.
Jaki?
Nie, mi nie chodzi o seks.
A z kim, przepraszam, z kim, co ty mi tutaj powiesz? Z kim ty w ogóle?
Gosia, ty tylko o jednym, naprawdę.
Więc zasiałaś tutaj
Powiem ci poza anteną.
No nie,
Chcesz, żeby cała Polska
pewną
no teraz to teraz zasiałaś niepokoju, proszę bardzo, ja, ja nie mam
wiedziała?
Proszę.
nic do ukrycia, mów.
Polska i Polonia zagraniczna. Chcesz, żeby wiedziała?
Ja nie mam nic do ukrycia.
Z kim i to z takim znanym człowiekiem?
Widzisz, widzisz, co zrobiłeś?
Z politykiem, nie
Widzisz?
Słuchajcie, dowie...
pamiętasz?
Ja wiem. O Boże.
Przepraszam.
Mam jeszcze tylko jedno pytanie.
Ja chciałam zdementować żadnym politykiem.
Na temat z żadnym politykiem.
Nie, ona w ogóle tutaj Gośka.
Ale czy z gościem? Czy nawiązał się właśnie jakiś kontakt z gościem?
Kontakt z gościem.
Bo wiem, że y, widzowie was uwielbiają.
Był! Olimpia. Olimpia. Olimpia nawiązała kontakt z gościem.
Poważnie?
Ale o tym szat.
Poważnie.
To my nic nie wiemy.
Znowu nic nie wiesz.
Ja się zawsze tutaj
Ja myślę, że...
Wiesz co, Justyna zazwyczaj wie wszystko.
wszystkiego, Kasiu, dowiaduję na końcu. Zawsze.
No.
A tu się okazuje, że nic nie wiem.
Słuchajcie, gorąco, gorąco.
Słuchajcie, wiecie co, ja myślę, że naprawdę czas zakończyć dzisiaj tę rozmowę, bo ja, bo wy już tutaj dużo, wiele rzeczy się dowiedziałyście, tak powoli zbliża
O się skończy.
Ja myślę, że już więcej nie będziemy zapraszać.
się ku mojej osobie, a ja myślę, że ja już nic nie chcę więcej
Muzyka,
Nie,
wiedzieć, naprawdę.
muzyka,
nie, nie
Muzyka, muzyka.
muzyka.
zapraszamy nigdy więcej nikogo, nikt z nami nie może wywiadu
Muzyka.
Muzyka, muzyka.
robić.